Moment, w którym chwytam świat. Jak sprawić, by ten moment, jak dzielić na połowę. Powiedz, jak czerpać z każdej chwili dnia. No, aha. To przyniesiesz? Dać ten tekst, żeby nie było miło zawsze.
Nie zdradziłam ci.
Większość zawsze tylko te teksty o miłości. Już trochę mi się udało. Którym zazdrość nie ma, że zmienię to. Wiem, że zmienię to. Sekundę. Zmienię to na sekundę. To jest właśnie czas. Może to jest właśnie moment, w którym chwytam świat. Moment, w którym już bliżej niż dalej. Jak jest tekst, znaczy jak piszę tekst, to już jest bliżej niż dalej. Zastanów się, yeah. Żyjemy mgle, nie. Ostre cienie. Iść ramię w ramię. Może to jest właśnie ten moment, w którym zmienię to powiem. Zastanów się, żyjemy w mgle, ostre cienie. Przyjaźń zawsze prostsza, pójdzie z tobą w drogę. Ci o tym, jak zmienimy świat, bo ty się na sekundę. Moment, w którym ty i ja czy pragniesz choć w połowie? Aha, no, bo ja bardzo blisko byłem.
No, jakbyś troszeczkę.
Nie, no w życiu. R7. Ty zdecyduj.
Dodać sobie empatii, w przyjaźni zawsze łatwiej pójść do przodu w drogę.
Cały czas tak wiesz.
Co?
Usuń to.
Jak jest?
To właśnie, to jest właśnie zajebiste. I teraz kwestia.
Tak?
Zdecydowanie. Proszę tego na Instagrama nie
Jesteś za?
Tak.
udostępniać.
Nie podoba, jak zaśpiewałem, więc się nie odzywam już.
Ty mnie ostatnio udostępnił.
Stój i opowiem ci, o ty i ja mamy szansę, by rozświetlić. Czy pragniesz choć połowie?